Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku o kurkach. Eee, dzisiaj mamy poniedziałek, troszeczkę zimno, jak to ten, ta wiosenna zima w lutym. Dzisiaj, kochani, mam już przygotowane tutaj e, paszę, w sensie mieszanka ziarn, e, wodę letnią. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać taki mały, e, małą porcję witamin na odporność i na wzmocnienie kurek. E, <clears throat> tutaj lejeczek ściągnę, pośniadaniowe, że tak powiem, skórki, skorupki. E, woda z taką mieszanką. E, tu jest czosnek, imbir. Sobie to parzyłem przez dwa dni. Znaczy parzyłem, no, moczyłem przez dwa dni. E, będzie to, e, tak jak już powiedziałem, mieszanka, e, mieszanka wzmacniająca do picia dla kurek. Zmieszamy ją z letnią wodą. No i kurki sobie nabiorą w ten sposób odporności. Otwora, otwieramy, wypuszczamy kurki. Kurki po nocy widać chętne wyjść na dwór, na świeże powietrze. Więc już tylko jeszcze przymknę, <clears throat> przymknę drzwi. Wyłączę światło na zewnątrz, żeby nam się nie paliło. No i, i otwieramy. Otwieramy wło- wrota. O. Już proszę bardzo, kogut poleciał jako pierwszy. Jego wybranki za nim do przodu. Teraz po nocy. O, pasza schodzi ładnie. Około czterech kilo przez, e, przez cały dzień. E, wody. O, woda też ładnie. Woda prawie cała zeszła. Tu jest około sześciu litrów. sześć litrów w baniaku. Więc całkiem, całkiem. Ale dobra, wlejemy tutaj niuńką. O, już proszę bardzo. Na wybiegu. Już dziobią. Fajnie, super. Dobra, wylejemy tą wodę. Trzeba przemyć. Przemyć pojemniki. Trochę się przeziębiłem, niestety. Coś mi rano wczoraj już złapało. O. O.
A ogólnie tutaj wszystko czyściutkie jest. Nic się, nic się nie dzieje. No. Dobra. Wystarczy. Wystarczy. Musi być czyste, ale też trzeba oszczędzać wodę. Coraz mniej mamy tej wody, więc, więc oszczędności trzeba robić. Ale bez przesady. No i dobra. <clears throat> O kurczę. Kto to zakręcił? O. No i dobra. Tak się zastanawiam, ale chyba troszeczkę to zmieszamy, ponieważ tutaj na wybiegu też mam, e, mamy też mm, garnek z wodą. O, właśnie kogucik tam sobie pije. I tak myślę, że jedną trzecią zostawię. Tutaj mam około dwóch litrów na dwa litry, na dwa litry e, wody. Wrzuciłem dwie całe główki czosnku e, z łupinami, ze wszystkim praktycznie weszły, e, ponieważ wiadomo, witaminy są, są wszędzie, więc przekrojone na pół i zgniecione, tak jak oglądacie tych zawodowych kucharzy, to, to tak jak kucharz. Nożem pogniotłem, wrzuciłem, imbir pokroiłem e, w paseczki, trochę w paseczki, co większe to, to, to taką większą jeszcze kosteczkę. I powiem Wam tak, że intensywność zapachu w domu dzisiaj bezcenna. Mocno da- dawało, ale czego się nie robi dla kurek, żeby były zdrowsze, żeby nam się dobrze tutaj niosły, żeby te jajka były smaczne. To już. No, ale znowu nie wszystkie wychodzą. Część tutaj zimochów. Teraz jaką mamy temperaturkę? Super, siedem stopni. Słuchajcie, coraz fajniej. O, tutaj mamy. Tutaj weźmiemy, wykorzystamy sobie. Wykorzystamy sobie tą skrzynkę. Ponieważ wcześniej stawiałem wodę na, na deskach, ale powiem Wam także, że strasznie, Strasznie i tak wrzucają tą słomę do środka. O, teraz będą miały wyżej. To zabieramy. Wyżej będzie ok. Dobra, trzeba będzie chyba w końcu tutaj im ogarnąć, ale jeszcze za wcześnie. Czwarty dzień. Wiadomo, jak to kury nawalone. No tutaj po, po, po ta, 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 ta. Dobra. To sobie odłożymy. I teraz jeszcze pszenicę uzupełnimy. Uzupełniamy pszeniczkę. Jak to się mówi? Ziarno. To jest mieszanka. Mieszanka ziaren. Wiadomo, że kurki potrzebują wszystkiego po trochu. Znaczy pszenicy to oczywiście do bólu, tak? Ale tak pozostałych ziaren do nasion. Wsypujemy taką porcję jeszcze w sumie. Tak, tak. Dacz, dacz. No najlepiej jeszcze jajka zacznij znosić i wtedy gdakaj. I wszyscy będą zadowoleni. I kurka, i panciu, i osoby oglądające, widzące pierwsze jajko w naszym kurniku. Dobra. Mamy prawie komplet. Ok, teraz wejdziemy sobie do zagrody. <clears throat> O. Woda. O, lekki lodzik się zaczął robić. Lekki lodzik jest. Więc przymrozek jakiś był. Też opłuczemy. I dobra. Jeżeli chodzi o tą, yy, o ten wywar, bo tak można nazwać chyba, tą mieszankę, jak widzicie, ona jest taka przebarwiona troszeczkę, ale to jest właśnie przez, przez czosnek. Chciałbym podziękować koledze z forum, który e, udostępnił przepis i proporcje.
Odnośnie tych kurek na naszym forum, który, którego nazwę i link macie niżej. O, tutaj jeszcze jakaś miska, miska skorupki porozrzucane. Żona szaleje. Widzę. Ale dobrze. Tym bardziej bogata. Dobrze, te resztki, e, resztki skorupki, suma summarum wszystko również, również tutaj wyrzucimy. Niech sobie dziobią. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby kurki sobie poszukały. O, tutaj troszeczkę weźmiemy. Żeby kurki poszukały sobie w piasku, w trawce pożywienia, a nie wszystko na gotowe i szły. Dlatego, dlatego tą mieszankę, która nam jeszcze została, to sobie o, rozsypiemy. Pyk. Tutaj, jak wam wcześniej wspominałem, popiół z ogniska. Na ognisku było palone tylko drewno. Tylko drewno. No, uciekaj koguteł. E, tylko drewno liściaste. Oczywiście tam z papierkiem do rozpałki. Pozostawione teraz to jest, żeby kury też sobie mogły tutaj dziubać, wiadomo, popiół też jest ważnym elementem diety tutaj. Zresztą wszystko chyba jest w odpowiednich ilościach. Kurka sama sobie będzie dozowała i brała odpowiednią ilość. Dobra, jakiś obchód może byśmy jeszcze zrobili, żeby zobaczyć, czy jest wszystko w porządku. Ostatnio tutaj jakiś sokolik latał, jak widzieliście na ostatnim filmiku. Wczoraj również. Wczoraj nie nagrywałem, bo wczoraj była niedziela. Dzień święty święcić, ale do pracy trzeba było iść. Taka praca. Ale, ale sokolik oczywiście, sokół czy myszołów z wysoka, z daleka tak ciężko jest ocenić. Sobie latał, obserwował, co tutaj się dzieje. Ale z tego, co policzyłem statko, wszystko się zgadza, nie ma żadnych ofiar. Więc miejmy nadzieję, że nie będzie robił odchodów. Może koguta się przestraszył piękności.
No, proszę bardzo, poza jest. Super. Dobrze, ogrodzenie wygląda nienaruszone. Tu jest ok. Dzisiaj będziemy znowu działać na podwórzu. Mam nadzieję, że ta hałda desek dzisiaj zniknie. Może jutro. A kurki już pewniej po wybiegu sobie kroczą, proszę. Dziobią sobie właśnie ziarno rozsypane. Że im więcej ziarna, tym więcej wody wypiją. Więc dobrze, ta woda do jutra mam nadzieję, że zniknie, że sobie na spokojnie wypiją. Jak na trzydzieści dwie, można powiedzieć trzydzieści kur i dwóch, dwóch kogutów. To ile tutaj mieliśmy? dwa litry plus piątkę, szóstkę wody, to osiem, osiem litrów. No, powinny wypić, no, ewentualnie troszeczkę zostanie. E, jutro zamierzam dać e, kurkom mm, ciepłego pokarmu. E, chciałbym ugotować kurkom e, pęczaku. E, taki, z tym się nigdy nie spotkałem tutaj na żadnym forum, ale z tego co pamiętam, świętej pamięci babcia dawała wszystko, jak leciało kurom. Kury były zawsze zdrowe, e, dobrze się niosły, więc chciałbym troszeczkę takiego ciepłego, <clears throat> co jest, <clears throat> czy ciepłego, e, w temperaturze takiej pokojowej, lekko zagrzanego, tak? Więc pozostawimy to do ostygnięcia. Na to wysypiemy e, witaminy. E, też pokażę Wam, jakie witaminy kupiłem, bo kupiłem dwa rodzaje. Jedne do wody, które chciałbym tutaj wspomagać właśnie jeszcze w okresie tym przejściowo-zimowo-wiosennym, żeby nam się kurki wzmocniły witaminami. No i oczywiście sposoby naturalne, tak jak tutaj właśnie czosnek, cebulka, różnego rodzaju wywary z ziół, bo takie też będę robił. Też będę Wam mówił. Walka kur. Baby to się zawsze kłócą z sobą. Więc tak jak mówiłem, do tego pęczaku na, na pożywienie, tylko to już nie będziemy tego rozsypywać, tylko damy im tutaj na jakieś tacy, żeby sobie pojadły. <clears throat> Z wysypką właśnie witamin, witaminy właśnie zawierające również drożdże, które tutaj wspomagają w trawieniu. O, cały czas, cały czas walka. Cały czas walka, które pomagają w trawieniu.
No i drugie witaminy, które są również do wody, ale to, ale to sobie zrobimy. E, dzisiaj mamy poniedziałek, środa, w czwartek. Czwartek albo piątek. W czwartek chyba. Ponieważ później pracuję troszeczkę częściej, dlatego e, też nie będę miał za dużo czasu, tak żeby tutaj dawać e, witaminy. Staram się to tak jakoś rozmieścić. E, niby na opakowaniu napisane, żeby codziennie podawać, ale, ale nie chcę codziennie dawać witamin, że tak powiem, z pudełka w proszku, tylko chciałbym to przeplatać właśnie e, takimi e, witaminami z naturalnych produktów, z ziół. Ponieważ wiadomo, jak cały czas nie chcę tutaj zrobić fermy, tylko chcę, żeby te jajka smakowały, były dobre. Jak tutaj nie, skubią. Tutaj na forum radziliście mi, żeby mm, że te pokrzywy nie będą kury tego jadły, że to jak urośnie, to trzeba to ściąć, pokroić. A tutaj, jak widzicie, dłubią sobie, skubią zarówno i trawę, jak i, jak i te pokrzywki. Więc co znajdą, to ich. Tu jeszcze jakiś pasek wygrzebały. Jakąś taśmę. No i dobra. To mamy. To mamy tak. O, już przestają się bać tak mocno, jak, jak na początku. No i tak sobie statko wygląda. No dobra, żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło, bo jest strasznie zimno. <laughs> Nie, prawdę mówiąc, nie takie zimne yy, te czasy mamy teraz, co dziesięć czy dwadzieścia lat temu, że trzeba było zakładać, ubierać się na cebulę. Ale tutaj z korniczka już się z wybiegu z wami żegnam. Zapraszam na Facebooka, na fanpage'a. Linki macie niżej. Na forum. No i jeżeli się podobało, to proszę łapkę w górę, subskrybujcie. Fajnie by było przekroczyć tą dziesiątkę subskrypcji. Co chcielibyście zobaczyć, o czym żebym powiedział, to piszcie poniżej. No i jakieś pozytywne komentarze, czy Wam się podobało, czy, czy słabo, jak to polepszyć. To w komentarzach proszę zamieszczać informacje. Dobra, trzymajcie się ciepło, na razie, hej.